Halo Busko, to kolejny weekend, w który przygotowaliśmy dla Was wydarzenia w Busku Zdroju i okolicach. Nadchodzący weekend w Busku Zdroju i regionie zapowiada się niezwykle barwnie i intensywnie. Będzie coś dla fanów muzyki, folkloru, sztuki i klubowej zabawy. Piątek, szesnastego maja w Kielcach z rozmachem wystartują Juwenalia i Majonezalia dwa tysiące dwadzieścia pięć. W amfiteatrze Kadzielnia zagrają Young Leosia, Bledka, O co chodzi i Reto. Natomiast w sobotę Łzy i Maryla Rodowicz. W sobotę w Busku Zdroju odbędzie się spotkanie autorskie z Krzysztofem Bieleckim zatytułowane Śpiewać każdy może. Także tego dnia wiele miejsc włączy się w akcję, jaką jest Noc Muzeów. Listę znajdziecie na naszej stronie internetowej. Jednak z naszej strony chcieliśmy polecić wydarzenie na Świętym Krzyżu. Także tej nocy w Mirage Music Club w Konarach zagra D J Sendker. A jeśli komuś bliższy jest folklor niż muzyka elektroniczna, to od sobotniego poranka w Parku Zdrojowym rozbrzmiewać będą ludowe pieśni i tańce. Ruszają bowiem czterdzieste dziewiąte Buskie Spotkania z Folklorem, które potrwają przez cały weekend. W niedzielę od rana trwać będą kolejne prezentacje zespołów folklorystycznych, a po południu na Stadionie Miejskim w Busku Zdroju rozegrany zostanie mecz czwartej ligi. A K S tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem Busko-Zdrój podejmie Klimontowiankę Klimontów. Na zakończenie dnia coś spokojnego i nastrojowego. Wieczorny spacer z przewodnikiem po Busku Zdroju nocą, który pozwoli odkryć uzdrowisko w zupełnie innej atmosferze, pełnej światła, historii i oddechu. To wszystko na dziś. Wszystkie szczegóły na temat wydarzeń oraz kolejne imprezy znajdziecie na naszej stronie internetowej halo busko kropka p l. Do zobaczenia za tydzień.